Tak widzowie, mam już trzydzieści subów, nie dwadzieścia, już trzydzieści. To szybko wzrosło dzięki moim kolegom, którym dam shoutouty na koniec. I tutaj jak widzicie, część postaci siedzi, ale bez dłuższego zwlekania zacznijmy kompilację.
Dobra, pochodźmy i poszukajmy następnego takiego dużego. Jak przenieśmy się od razu do lasu, już jesteśmy w lesie, tylko ten yy, miałem... Zacząłem się słownie. Ten nas, ta, te są drugie. Do, do, przete, przete, przetepnijmy się do... No ten. Już dawno się przetepnąłem. Chciałem powiedzieć, przetepnijmy się na plażę. Coś. O, ludzie, nie, goni mnie, ale ja zdążę uciec. Tylko skakać będę, bo z tego co wiem, skakanie jest szybsze. Sobie wyobrażam, jak ona mnie widzi. O, ludzie, no nie, pierwszy babciu. Kilku osób, które mnie subskrybują, bo dla odmiany już nie mam ze subskrybentów, mam kilku. Dwóch, trzech. Nie, tam stoi. Stoi przy drzwiach. No, kampi, no. Haha! Niby mnie chyba hitnęła. Nie. Pójdę do szkoły. No jest. Aha. Plus pięć tysięcy pięćset stopni Celsjusza. A, bo jestem niezniszczalny, dlatego. Aha. Tata, jaka jest moja temperatura? osiem, pięć, osiem w komentarzu. Dylo, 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 dylo. No i ta piękna miniaturka. Więc chyba, więc hmm, a chyba, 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 chyba. Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Mad City na Roblox, czyli jakby jailbreak, ale są super. Yo, siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Need More Chaos na Roblox. Aha, ktoś śpi tutaj. O, nie, dzisiaj jest poniedziałek, tak, w ogóle to będzie wypuszczone rano w poniedziałek. Ale naprawdę nie mam ochoty iść dziś do szkoły. Aha, ręka muzyka. Poczekaj, mogę... O, dogi tutaj jest. I co jest? Wybieramy oczywiście... Yy, Prisoner. Let's go! Czekaj, czy... Dogi? Co ci się stało? O nie! Tylko nie dogi! Nie! Okej, dobra. Ta, dobra, mam. I teraz mogę, będę wchodził w losowe drzewa. Tak to z tego. Tak wyciszyłem, żeby mnie nie copyrightowano, bo niedługo, mo- bo z, kiedyś będę miał tysiąc subskrypcji. Kiedyś. Przynajmniej mam nadzieję. Czemu się nie klika? No, mam książkę. O nie! Nate, ja ci coś zrobię. O, złoty klucz sobie zamienimy. W tej sali jest książka. Dobra, mam. Czemu ja nie mogę go zjeść? Nie. Masz, masz, masz. I to smash, smash, smash. Ty tu wciąż kampisz. Dobra, trzeba jakoś to uniknąć go. Manewry, manewry, manewry. Nie, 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 nie. Ha, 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 ha. Teraz ja jestem na przodzie i zdążę uciec. A ty nie. Ha, ha, znaczy sobie mógł. No i znowu mnie hitnął.
Eryk Zalewa osiem dwa cztery dziewięć. Nie, ja nie gram na kalkulatorze. O ludzie, to był legendarny moment. O! Jest The Hunt, tak jak było z R B Battles. Dobra. O! Jakie fajne zniszczenie czwartej ściany, nie mogę. No siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Brookhaven na Roblox i będziemy robili Egg Hunt. Wiem, nie nagrywałem wcześniej w Brookhaven, się nie wypuściłem, bo nagranie to mam, ale uznałem, że w sumie mało jest do roboty w Brookhaven.
YouTube Studio. O, tutaj drzwi. Nie ma? O, mm. Mm. Co to jest? Hide? Mm.
Postawię to dzisiaj będziemy grali w Piggy na Roblox, chapter ósmy, karnawał. Oj, bądź gotowy, panie P. Idę po ciebie. Aha. No dobra. O, o, to mi się dużo bardziej podoba, nie tak jak w Piggy, że chyba ten ciągle y, czasem trzeba się wykręcać. Oj, Moonlight to jest, tutaj są jak w Murder Mystery. Nie no, świetna gra. N K Studio, this is a great game. Okej, dobra. E, nie no, trochę kopiuję szkołę z Piggy. Wiem, tylko bardziej mi się podoba styl tej. No, szkoła z Piggy. Jak się wszystko, jak to się wszystko się potoczyło w ten sposób, to była tylko jedna. O! Aha. Sobie śpisz, tak? Aha. Się nie zamienia, szkoda. Mogę? No nie mogę. Trochę szkoda, nie można zrobić takiego The Hunt w Piggy. Wiecie, w tym chapterze Time. Nie spodziewałem się, żeby było w stylu R B Battles, ale fajnie, że tak go zrobili. Bo coś ktoś wie, czy jak, jak wiecie, to powiedzcie, czy wbił już był update? Czy już był update, żeby ten... Że naprawia się takie... No. Że są naprawione, że... Y, że jest ten takie oczko. Oraz w inne gry i w The Hunt. Pewnie będzie przyspieszone, ponieważ wiecie, Sonic oraz nie może to długo zająć. Mam nadzieję, że macie czas to obejrzeć. He, he, he. Gdyby nie to, że Piggy jest... Aha, pogadam z tobą. A idę równo. O, zdobyłem.
Nie! Jak to, jak to rip? Jak to rip? Yy, shoutout dla... Yy, ja tu będę zbierał jajka sobie przy... O nie, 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 nie. Nie ma. Szukamy lewego, nie. O, to jest to? Nie mogę? Nie mogę. Hmm. O, dobra, teraz, tak. Pięć, a ja mam jajko wciąż to. Dalej, o nie, muszę się stąd wydostać. Co? Czemu to jest kamp? Dobra, to, to tutaj? Szejka jeszcze. Holy. I ten. Myśmy tutaj przebiegli za tą osobą, co nas patrzyła. Ja podejrzewam, że to jest yy, ten skin Mimi. Czy obejrzeliście filmik Crafta? Ta, to pewnie jest Mimi. I mam skin Pauliego. Zrobiłem go, niestety nie nagrałem tego, ale yy, nie ma go tu. Yy, powinien być, więc... O... Co? Co? Jak to go nie ma? Jak to nie ma? Jak to nie ma? Dobra, widzowie, yy, już mi działa, po prostu musiałem zrejoinować. Ogólnie tam był bank, bo to jest... Tylko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Blox Fruits na Roblox i teraz mogę nareszcie zaakceptować quest. Pustynni bandyci. Czy ci się podoba twój awatar?
Owszem, jest całkiem, całkiem, całkiem.
Chcę odepnę słuchawki. No i to pewnie będzie przyspieszone do jeden dwadzieścia pięć, bo mam ulepszenie dzięki temu, bo on jest moim znajomym na Roblox. Mam dwa życia, bo mam nagrody za dzienne logowanie. Zauważyłem, że coś się odkleiło. O hell no, nie, nie, nie zabijesz mnie, za daleko zaszedłem.
Przy okazji coś zjem. Chapter drugi jest trudniejszy, a Fox Studio Rainbow Friends hashtag dwa. O! He, a to ciekawe. To ten, spoko. Nagram. Widzowie, dzisiaj będziemy grali w Blox Fruits na Roblox i y, szukamy N P C-ta, bo ma dla nas nowy quest.
Siemanko, widzowie, dziś będziemy grali w różne Piggy R P na Roblox. Tutaj, o, mogę sobie wziąć świnkę. Będziemy zdobywać króla świnkę i królową świnkę. Więc to się tepiemy do Outpost.
W ogóle, a propos Outpost, podobno wyszedł chapter czwarty w Piggy Branch Realities. No nareszcie.
Zrobię short z tych różnych badge'i. O, czekaj, to można będzie badge, to Angle Films.
Będziemy grali w Outpost w, w Piggy. Na Roblox. Ponieważ uciekliśmy, ale ogólnie musieliśmy, to, to, to tutaj jest pan P. Ogólnie był. Czy jesteśmy gotowi zobaczyć, co tam się kryje? Czekaj. Georgie? Ogólnie Georgie! Czy, nie, czy siostry Zizi nie powinny yy, cię obserwować? Ogólnie... Widzowie, znalazłem właśnie Spike'a i ojoj, to byłby... It would be a shame if somebody took it, bo tu leżał. Darmowy Spike. Taka szkoda była, jakby ktoś go sobie zjadł. He, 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 he. Nareszcie! Y, jak, jak ten gostek się nazywa? Poczekaj, muszę z... Y, zaraz mi się przypomni. Y, ale ja będę tutaj dalej grał. Trzeba tutaj normalnie sobie... Tutaj jest outpost. Jesteś pewien, że tutaj są twoi przyjaciele? Tak. Słyszałem, że tutaj jest pan P. Dobra, lepiej chodźmy. Okej. Zobaczyć, co znalazłem.
Jak nawet to zauważysz? Nie pytaj się. Okej. Okay. Siemanko, widzowie, dziś będziemy grali w Blox Fruits na Roblox i tutaj sobie ulepszę, ale mam też nowego questa. Widzowie, więc będzie już koniec. Dobra, widzowie, to będzie na tyle i pa.
Lecz nie wiedział on jeszcze, że to będzie jego ostatni filmik z Brawl Stars na bardzo długi czas.
Powiedział, co wiedział. Siemanko, widzowie, dziś będziemy grali w Roblox Puppet od H D Games. I w ogóle ta gra wróciła, bo ona kiedyś była usunięta. Ma, ma teraz remaster. A, o. Tak, i mam awatar Squid Game Guarda. Nie pytajcie się, dlaczego to było... Squid Game już taki popularny nie jest, ale zostawiłem, zostawiam mania, bo są na inny fajny awatar. Sobie wziąłem zielone... Zielone kluczyk, zielony kluczyk. O, dla mnie tutaj jest łazienka, a nie, nie na dole. Ciekawe. Właśnie sobie widzę, że ktoś musi całe mnóstwo schodów schodzić, żeby, znaczy wchodzić, żeby, yy, żeby skorzystać, żeby się umyć. Trzeba zabić, no, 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 no. Jego ciało po prostu spadło. Dobra, teraz Parasi. O ludzie, w chapterze jedenastym ogólnie tak było, tylko ten, zobaczycie. Chcę być sam, ale wy... Nie obchodzi mnie jak copyright, ja i tak nie dostaję pieniędzy, więc po co? A oni się spopularyzują. Ja lubię to, no to nie mam nic przeciwko. Nie mam nic przeciwko temu. Drugi pan. A widzowie, to będzie na tyle pan. Widzowie, dzisiaj będziemy grali w Piggy i jest nowy update w Build Mode. Nareszcie dodano N P C ta z, z, z try. O. Gdzieś tu? Co? Hitbox zepsuty. Dobra. Nie, no już chyba z tego nie ucieknę. Nie, no, ludzie, gdzie ten złoty klucz? Tu złoty klucz. Złoty klucz powinien otworzyć drzwi finałowe, tak?
Ja nie mogę, no te trapy. John Doe, odsuń się. Dzięki. Co? Nie otwierają się, ja nie mogę. Dobra, widzowie, to będzie będzie go. A właśnie, M M S. Mam pytanie. Grałeś kiedyś w Friday Night Funkin'? Ja nie mogę, przecież mojej premiery nie oglądał. Ale ta. Grałem, była z tego premiera. Grałem. Co tu się dzieje? Jo, siemanko, widzowie, dzisiaj będziemy grali w Find the Flag, bo dzisiaj jest dzień flagi. Sobie poczatuję z moim kolegą z Robloxa. A tu Szwajcaria. Się robi noc. Jest dobrze, robi się noc. O, widzicie, widzowie, tam jest Lonesome Wayfarer. Takie małe coś, co tam widzicie chodzące, to jest Lonesome Wayfarer. Obi-Wan Kenobi musi sprawdzić, czy Lonesome Wayfarer ma... Czy wyczuwa w niej moc. Zrzut ekranu. Ej! Dobra, zapauzuję sobie potem. No, jeszcze... Nie chodź. Czu... Hehe, prawda. Czekaj, co? A pewnie mi się przewidziało. No dalej. Dalej, no. Kolejna gra, która Kursora nie nagrywa. Co? A co? Ale jak ja się tu dostałem? O nie, jestem out of bounds. Nie.
No dalej, trzeba się stąd wydostać. No dalej. Aha, czyli... Czy to jest jak Backrooms? Czy, co, co tu się stało? Uwaga! Potwory są w stacji policyjnej i próbują y, się dostać. Choć y, udaj się do garażu. Tak, widzowie, dzisiaj będziemy w Murder Mystery dwa. O, tak w ogóle, część, część była nagrana tego nagrania wcześniej. Więc ten. Więc... Nie, zapomniałem, nie wiem. Czy podobał wam się pokaz? Był bardzo fajny. Prawda, Poni? Prawda. Trochę lame. O, cicho, dogi. Dobra, ja się pewnie będę musiała zbierać. Co, co, czemu? Infekcja. A, no tak. Seby to ja nie proszę, żeby coś roz... yy, gadał, bo ten, bo nie ma czasu, bo teraz nie ma co tego nagrywać, tego głosu. A Weakest Dummy się... A Weakest Dummy, ty coś powiesz? Ból. Eee, okay. Dobra, widzowie, to będzie na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Shoutout dla Krystiana, dla Bruno... Nie, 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 na, dla Bruno, mojego kolegi Bruna. Dla, i dla Mikołaja z, z mojej szkoły, on wie, on wie.
I nie wiem, czy już mówiłem, ale Borys ma dziś urodziny, więc shoutout dla niego. I jeszcze Q and A teraz. Pytanie pierwsze. Od Napoleona Bonaparte. Czemu obiecałeś admina dwóm osobom i nie dałeś? Ym, Antek ma. A ty się, y, Julek, zasłuż lepiej. Ty mówisz, że niby ci obiecałem, a ja z tego co pamiętam mówiłem, że może ci dam, więc teraz nie żul admina. Okej. Następne pytanie. Od Krzysztofa Koronowicza. Ko- Kononowicza. Michał, co dziś masz na obiad? No i wtedy smażone ziemniaczki, pyszną surówkę, a dziś? Dzisiaj pierogi miałem z czymś. I ostatnie pytań, pytanie, bo nikt nic nie napisał. To. Chyba ostatnie, nie, nie, nie mus-, będę musiał spojrzeć. Mam pytanie dla mojego... Od Harmider. Mam pytanie dla mojego ulubionego youtubera. Czy baby robią dwójkę? Ty wiesz, że nie wiem. Jestem, nie jestem creepem, więc nigdy nie patrzyłem, więc nie wiem. Pytanie czwarte od Chleba. Kiedy nowy odcinek? No to nie wiem, dzisiaj za trochę po dziewiątej będzie dwadzieścia subów, tfu, trzydzieści subów specjał, a jutro to nie wiem. Możesz dać sugestie na top czacie. Dobra widzowie, to będzie na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, naprawdę. Dziękuję wam za trzydzieści subów. To będzie na tyle. Dobrej nocy i pa!